Adam Romanowski, zapraszam na E-lementarz. Dzisiaj śladami Adama Małysza wizyta w tunelu aerodynamicznym. Mikroskopijne tycie tycie, nanoroboty i super ciekawskie wszędobylskie roboty mobilne. Wspomagamy rodzimy przemysł spożywczy, domowy wyrób W W W Wędlin. Smacznego! Jesteśmy w miejscu, gdzie się dmucha i to dmucha naukowo. Dmuchano tutaj w samochody, dmuchano w Adama Małysza i nawet w drużynę polskich saneczkarek. W tej chwili sprawdzamy, jak na wiatr reaguje centrum Warszawy.
Badanie takie ma na celu sprawdzenie warunków do lądowania śmigłowców ratunkowych w centrum miasta.
Naszym celem jest badanie, co się dzieje w przepływie pomiędzy tymi budynkami, na ile przyspiesza przepływ powietrza i badamy, możemy też badać, jakie siły oddziaływują na poszczególne budynki.
A czym jest tunel aerodynamiczny? W zasadzie jest to zapętlona rura z wentylatorem w środku. Ale to, co odróżnia ten przyrząd badawczy od odkurzacza, to skala i nagromadzenie czujników w środku. Ogromny betonowy korytarz przypominający organy wielometrowe listwy kierujące strumień powietrza i śmigło napędzane elektrycznym silnikiem. W największym polskim tunelu w Warszawskim Instytucie Lotnictwa można badać wielkoskalowe modele samolotów lub całe samochody, a turbina potrzebuje tyle prądu, co małe osiedle. A jakiego typu badania przeprowadzane są na tym urządzeniu?
Badamy przede wszystkim obiekty latające. Badaliśmy tutaj na przykład skoczków narciarskich, łącznie z naszym czołowym skoczkiem, panem Małyszem.
Małysz? Saneczkarki? Badania aerodynamiczne pozwalają śrubować wyniki w sporcie. A ponieważ takie eksperymenty są dość drogie, tylko niektóre dyscypliny stać na budowę własnych tuneli aerodynamicznych. Bez wątpienia należy do nich Formuła jeden. Oto jeden z najnowocześniejszych tuneli w Europie, w Hinwil, siedzibie teamu B M W Sauber. To, jak bolid zachowuje się w opływającym go powietrzu, jaki stawia opór i jak jest dociskany do drogi, stanowi o zwycięstwie lub porażce.
Symulacje komputerowe nie zastąpią badań rzeczywistego bolidu, który można sztucznie rozpędzić do trzystu kilometrów na godzinę i obserwować zachowanie strug powietrza. Bywa, że po jednym dmuchu konstruktorzy zmieniają całkowicie ustawienia pojazdu. Podobnie postępują konstruktorzy popularnych aut. Każdy prototyp musi być przedmuchany przed wejściem na rynek. I nie chodzi tylko o słynny współczynnik C X, czyli opór aerodynamiczny. O wiele istotniejszy jest stabilny docisk przy większych prędkościach czy hałas wewnątrz wywołany zawirowaniami. A co się stanie, jak obrócimy tunel aerodynamiczny o dziewięćdziesiąt stopni? Otrzymujemy inny przyrząd, mniej badawczy, a bardziej treningowy. Tutaj ćwiczą spadochroniarze z oddziałów specjalnych. Tudzież oddają się nieskrępowanej rozrywce cywilni amatorzy swobodnego spadania.
Któryś z Monty Pythonów powiedział, że snooker to taki bilard, tyle że wymaga precyzji. Ciekaw jestem, czy w snookera grają nanoroboty. Jeśli tak, na pewno radzą sobie lepiej ode mnie. Uwaga!
Do robotów w naszym otoczeniu jesteśmy już w miarę przyzwyczajeni. Ale czy można zaufać takim urządzeniom? Machnięcia zrobotyzowanej łapy są precyzyjne, ale czy taka dokładność jest wystarczająca do tego, by na przykład manipulować przy żywych komórkach? Do takich zastosowań przydają się ultraprecyzyjne nanoroboty, których dokładność ruchu sięga nanometrów, czyli miliardowych części metra. Żaden klasyczny układ napędowy nie da nam takiej precyzji. Nanoroboty korzystają z napędów piezoelektrycznych. Piezoelektryk możemy kojarzyć z zapalniczek, gdzie brutalnie ściśnięty kryształ jest źródłem napięcia i w konsekwencji iskry. W nanorobocie odwrotnie. Podane napięcie powoduje rozszerzenie piezoelektryka. Bardzo dokładne. Reszta to mechanika precyzyjna. Efektem są takie oto cacka zaprojektowane i stworzone przez doktoranta A G H.
Obszar zastosowań mikrorobotów głównie e, związany jest mm, z manipulacjami na komórkach biologicznych, przy czym to jest na razie krok w tym kierunku, krok w kierunku stworzenia nanorobotów mikroskopijnych wymiarów, wielkość mm, komórki krwi, i które będą by, mogły być albo połknięte w kapsułce, albo wstrzyknięte w układ krwionośny mm, człowieka i bezpośrednio mogłyby one naprawiać mm, komórki albo leczyć pewne choroby.
Jak również stosowane są w przemyśle związanym z techniką światłowodową oraz przy pozycjonowaniu, precyzyjnym pozycjonowaniu urządzeń badawczych na stacjach laboratoryjnych w kosmosie.
To zaś stanowisko badawcze to bynajmniej nie poligon dla automatycznych odkurzaczy. Studenci robotyki testują tu oprogramowanie dla mobilnych robotów, przed którymi stoją w przyszłości znacznie poważniejsze zadania niż sprzątanie pomieszczeń bez obijania się o meble. W eksperymencie chodzi o testowanie zdolności samodzielnej eksploracji nieznanego terenu. Taki robot naszpikowany jest czujnikami. Oprócz odometrii, czyli pomiaru przejechanego dystansu, korzysta z ultradźwięków, podczerwieni i analizy obrazu. Napływające dane interpretuje komputer pokładowy. Inne testowane tu zagadnienie to komunikacja między robotami i współdziałanie wielu jednostek w wykonaniu zadania.
Każdy robot wyposażony jest również w urządzenia bezprzewodowej transmisji danych, tak więc roboty wymieniają informacje między sobą, tworząc taką lokalną sieć informacji i, prawda, wymieniają tę informację pomiędzy sobą, tworząc, prawda, takie kolektywne widzenie środowiska, w którym pracują.
Wesoła gromadka robotów jeżdżąca pomiędzy klockami to oczywiście tylko testy koncepcji i algorytmów, które mają na celu stworzenie wydajnych pomocników człowieka, których obszar zastosowań nie ogranicza się tylko do Matki Ziemi.
Te roboty mogą służyć do zadań, do realizacji zadań, których nie może zrealizować człowiek. Mogą dotrzeć tam, gdzie nie może dotrzeć człowiek. Na przykład do eksploracji przestrzeni kosmicznej. Możemy takie roboty wysyłać na planety i one mogą te planety badać, przywozić nam próbki, e, mieć na sobie zbudowane laboratoria, przysyłać, to znaczy przysyłać tylko wyniki tych badań.
Polskim zakładom wędliniarskim rośnie poważna konkurencja. Poszukiwacze kabanosa o smaku idealnym zjednoczyli się w internecie i tam wymieniają się domowymi przepisami na wyrób wędlin. A że kabanos w pojedynkę nie smakuje najlepiej, w sieci można też znaleźć doskonałe przepisy na chleb domowego wypieku i różnego rodzaju popitki.
Zgadnijcie, gdzie można spróbować takich pyszności. U babuni? Pudło. U dziadunia? Też pudło. Ani w kominie, ani w piecu, ani na zapiecku, ani w sklepie mięsnym jak Zagierka, w swojskiej chacie, czy Bóg wie gdzie jeszcze. Odpowiedź brzmi: we własnej kuchni. Pod warunkiem jednak, że odpowiednio wcześnie zapukacie pod właściwy adres internetowy. Na przykład pod w w w kropka wedliny domowe kropka p l.
gdzie można znaleźć coś, co spokojnie zasługuje na miano internetowego Uniwersytetu Wędliniarskiego i to stworzonego nie przez technologów żywienia, ale prawdziwych pasjonatów amatorów. Oto tylko jeden z setek przykładów, czyli jak krok po kroku przyrządzić sobie takie cudo. To proste. Oczywiście o ile wcześniej przyswoimy sobie chociaż wędliniarskie A B C. Czyli najpierw nauczymy się wybrać odpowiedni kawałek mięsa. Potem przygotować zalewę peklującą, w której musi się ono moczyć jakiś czas przed wędzeniem. Kolejnym ważnym etapem będzie przygotowanie odpowiedniego komina wędzarniczego i dobranie opału do wędzenia. Aż wreszcie dojdziemy do kulminacji, rytuału wędzenia, który sam w sobie bywa bardzo trudny. Jeśli się uda i ten pierwszy raz narobi nam apetytu na wędliniarską przygodę, pomogą nam setki innych tekstów i tysiące zdjęć pokazujących, jak poradzić sobie z najrozmaitszymi innymi zadaniami. Począwszy od samodzielnego rozbioru półtuszy wieprzowej, poprzez fachowe naostrzenie noży rzeźnickich, nabijanie kiełbas, a potem misterne podwiązywanie kiełbasianych warkoczy. Prawdziwi pasjonaci znajdą tu nawet szczegółowe instrukcje wyrafinowanej, a zarazem ozdobnej instalacji wędzarniczej, czy rozmaite nowe wynalazki służące do wędzenia. No, skoro zrobiło się tak smacznie, przydałoby się coś na zagrychę. Najlepiej chleb i najlepiej też swojski, bez polepszaczy, spulchniaczy i konserwantów. Taki, który niestety w dzisiejszych czasach można już tylko zrobić sobie samemu. Wystarczy tylko piekarnik, odpowiednie naczynia, mąka, woda i no właśnie to, co najważniejsze, czyli rozległa wiedza praktyczna, której dostarczyć mogą internetowi pasjonaci. Tacy jak autorka strony w w w kropka chleb info kropka p l, która o pieczeniu chleba w domu wie chyba wszystko i chętnie się tym dzieli z internautami. Z pomocą jej rad możemy sami pokusić się o przyrządzenie zarówno tradycyjnych chlebów żytnich, zwykłego albo niezwykłego razowca, pumpernikla, najpopularniejszego pszennożytniego albo jego bardziej wyszukaną alzacką wersję z ziarnami. Możemy też zrobić pieczywo dla bardziej delikatnego podniebienia, francuskie bagietki, chałkę czy też żydowski szabasowy chórek. Do pełni szczęścia brakuje tylko orzeźwiającego złocistego napoju, który oczywiście też możemy zrobić sami, trzymając się rad internetowych piwowarów amatorów. Ale to już temat na osobną opowieść.